Przyspieszałam trochę, <laughs> żeby po prostu na za bardzo wam nie namotać, ale po prostu dzisiaj...
Znaczy Gosia, Gosia, tak, no bo jak chcesz tak mówić, to ja ci zmienię.
A, dobra, niżej, tak?
Tak, tak, tak dalej sobie trzymaj, jak chcesz, a ja i tak ci zmienię.
E, Okej. Ale dzisiaj właśnie chciałam powiedzieć o modlitwie, raczej w sumie to o komorze, ale właśnie na wstępie, na wstępie kilka zdań tak ogólnie o modlitwie. No i tutaj też jakby tak wyszło, że zahaczę o motywację również, no nie? Tak jak przed, przedtem na początku wyszło nam właśnie, że zahaczam o motywację, tak, tak samo teraz. Więc modlitwa, yy, przede wszystkim modlitwa nie jest celem sama w sobie. Modlitwa nie jest celem. Celem, celem w ogóle jest relacja, naszym celem jest relacja z Bogiem i modlitwa jest do tego narzędziem. Ona jest jak samochód. Samochód jakby nas podwozi w dane miejsce, czyli jakby do danego celu. I tak samo możemy właśnie porównać modlitwę, że to jest po prostu jakby takie narzędzie, które nas właśnie, dzięki któremu osiągamy ten cel, czyli tą relację z Bogiem. Używamy ją, aby właśnie utwierdzić tą relację, aby dać się Bogu poznać, aby Bóg nas mógł poznać, aby, no, aby, aby zbudować po prostu odpowiednią więź. Modlitwa to nie jest tylko dialog. Wprawdzie Jezus mówił, w ogóle uczniowie chcieli tak bardzo technicznie podejść do modlitwy i oni py- pytają go, jak naucz nas się modlić, nauczycielu, naucz na, nas się modlić, jak mamy się modlić. Wprawdzie wtedy Jezus im odpowiada, że jeśli się modlicie, to mówcie, no bo po prostu no to jest przede wszystkim taka komunikacja, ale też w modlitwie musimy być nastawieni na słuchanie Boga i pozwolić na to, aby nam Bóg usłużył. My jesteśmy w Nowym Przymierzu, ja to tak właśnie bardzo mocno wczoraj odczułam, żeby właśnie to zaznaczyć, że my jesteśmy w Nowym Przymierzu. Żyjemy w Nowym Przymierzu, żyjemy już jakby w tej, no po prostu <laughs> poza krzyżem, tak kiedyś pokazywała Agnieszka, po, po krzyżu, że te modlitwy, którymi, bo ludzie lubią naśladować po prostu takich mężów Bożych no, ze Starego Testamentu, ale tak naprawdę to właśnie czy Mojżesz, czy tam Abraham, czy, czy tam nawet Dawid, który jest jakby według Bożego serca y, człowiekiem, to po prostu mm, no oni na przykład tak jak modlił się Dawid, że mm, no, że tam stwórz we mnie serce czyste na przykład, no nie? To ta modlitwa już jest w tym czasie, w czasie naszej, no właśnie na, naszego przymierza jest już antychrystyczna. My tutaj musimy to pamiętać, że takie modlitwy stwórz we, we mnie serce czyste, oddal ode mnie gniew, Panie, zmiłuj się nade mną, W ogóle okaż mi swoje miłosierdzie, dotknij mnie, tutaj przyjdź do mnie. To, to, to w ogóle te modlitwy nie, no, nie powinny mieć miejsca, no bo to już właśnie takie jakby, no, no już są takie jakby antychrystyczne, tak? Że to, i to jest właśnie bardzo ważne. E, jedynym pośrednikiem, bo tak jak przed, nawet Łukasz, nawet dzisiaj wspomniał Krystian, że no właśnie tak jak Mojżesz tam był pośrednikiem między tymi ludźmi. Dawniej właśnie Bóg szukał takiej osoby, która by mogła po prostu pośredniczyć między Bogiem, między nim a ludźmi. I, i tak samo właśnie te modlitwy to odzwierciedlały, ale właśnie teraz te, my musimy pamiętać, że jedynym pośrednikiem jest Jezus Chrystus. I te w ogóle nasze modlitwy i te modlitwy właśnie wstawiennicze y, właśnie polegają na tym, że my teraz jakby nie modlimy się o zwycięstwo, ale jakby, co też dzisiaj mówił Krystian, my egzekwujemy zwycięstwo. My po prostu to, co Jezus zrobił, my to egzekwujemy. I tak powinny wyglądać nasze modlitwy i te modlitwy również wstawiennicze. Że my egzekwujemy zwycięstwo. Nie modlimy się o zwycięstwo, nie zabiegamy o zwycięstwo, ale my jakby jest, startujemy z tej pozycji zwycięstwa. I to właśnie również właśnie w modlitwie. No, z tego trzeba wychodzić w modlitwie. Yy, na przykład takie niewłaściwe modlitwy są, niewłaściwe modlitwy są, jeśli ze, ze strachu. No, Artur tam często nam dawał, że tam jak ktoś jechał sto pięćdziesiąt, a ten drugi się tam modlił językiem, bla, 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 bo, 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 bo się bał, no nie? Że w ogóle takie, ja, ja jak miałam, <laughs> po prostu przeżywam tą nerwicę lękową i w ogóle to cokolwiek się działo, to ja się po prostu modliłam, ale to, to, to w ogóle te modlitwy nic nie przynosiły. One po prostu tylko zasilają ten lęk, zasilają tą taką ciemną stronę jakby i jeszcze po prostu wróg ma z tego jakby, ja z mojego doświadczenia wiem, że wróg ma jeszcze z tego korzyść, a nie po prostu Bóg, nie ja. I tak samo modlitwy, żeby uspokoić własne sumienie. Nie powinno być, że modlę się, no bo trzeba się modlić, bo należy się modlić, bo jestem chrześcijaninem. No i, no i po prostu, żeby uspokoić to swoje sumienie, to się modlisz. Nie. Jedyną motywacją tutaj właśnie powinna być miłość i relacja z Bogiem, chęć pogłębiania tej relacji. To powinno być po prostu nas motywować. No i y, ja, ja, ja miałam taki obraz też dawno, jak prosiłam Boga, co to jest w ogóle modlitwa, nie wiedziałam. I On mi pokazał, że no bo ja chciałam, żeby w tej modlitwie jakby, no On był, no nie? I sobie myślę, Boże, no jak to jest, jak jedne modlitwy takie, drugie takie.
Że z jednych modlitw wychodzę taka no, pełna, taka pełna życia, a po prostu są modlitwy, kiedy poświęcam czas i wychodzę taka pusta, no nie? I on mi, Bóg mi pokazał wtedy taki obraz takiej, tych kur w kurniku. Ja wiem, to jest trochę śmieszne, no ale wam powiem. Kury w kurniku, no nie? Jeśli po prostu po, po, przy, te kury niosą jajka i jest tam kogut w tym kurniku z tymi kurami, to z tych jajek te jaja są tak jakby mają te zarodki. I że jak później kwakanie <laughs> wysiadywała, to po prostu tam z tych jajek było życie. Ale tam, gdzie były kury, a nie było tego koguta, to po prostu z tych jajek nic się nie wysiedziało, tak? Bo one nie były, nie były zapłodnione, nie były tego. Więc jakby yy, wtedy ja zrozumiałam, że jakby po prostu ja muszę się spotkać z Bogiem w tej modlitwie. Yy, bo po prostu jeśli się tylko tak modlę i tylko gadam, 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 gadam i jakby nie ma po prostu w tej modlitwie Boga, jakby gdzieś Go nie wpuszczę, to po prostu wychodzę właśnie wtedy bez życia. Yy, I co? Yy. Tak samo właśnie takie powtarzanie jakichś regułek, jakichś takich religijnych pojęć, udawanie, jakieś takie powtarzanie schematów. W ogóle nie powinnyśmy się w to bawić, jakby nie powinno to mieć miejsca. I tak jak relacja się rozwija, w ogóle to modlitwa jest też i, i relacja z Bogiem porównywana jest do małżeństwa. I no różne są etapy, różne są chwile, no nie? Są, są po prostu, po prostu poważne rozmowy, są pytania, są odpowiedzi, są po prostu takie bardzo intymne chwile, kiedy po prostu um, tam żona z mężem ma, ma i po prostu i, no, i tym samym my z Bogiem. Także po prostu ta relacja, tak jak relacje musimy budować i rozwijać, tak samo modlitwę musimy budować i rozwijać. I no i co? I tutaj właśnie no różne, wiadomo, różne są modlitwy, różne rodzaje, na każdy rodzaj modlitwy jest jakby odpowiedni czas, ale właśnie nie chciałam mówić o, nie chcę mówić o rodzajach, tylko chciałam właśnie zachęcić nas do komory. Komora to jest jakby, no każdy chrześcijanin powinien mieć zbudowaną komorę, yy, czyli po prostu taki czas jakby z Bogiem od, oddzielony. Yy, w Mateusza możemy, nie, nie budujemy jej na spontanie, powinniśmy mieć, znaczy później, już później, kiedy my po prostu sobie to tak jakby ogarniemy, to możemy mieć w obojętnym czasie i byle gdzie tą komorę, ale, ale tak naprawdę to na początku, jeśli jakby my sobie ją budujemy, to jednak musimy zapłacić tą cenę, że, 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 że musimy sobie wygospodarować ten czas, to miejsce, no ale dobra, ale po kolei. Więc nie budujemy jej na spontanie.
I właśnie w Mateusza możemy przeczytać, że żeby właśnie, mówi, Mateusz nam mówi, że w Mateusza czytamy, że by iść na osobność, zamknąć za sobą drzwi i pozostać w ukryciu. I co to znaczy? No, że powinniśmy się oddzielić fizycznie, zarówno fizycznie, jak i mentalnie. Czyli fizycznie, że no powinniśmy sobie zadbać o to właśnie takie ustronne miejsce, powinniśmy zadbać o to, żeby po prostu pozałatwiać sobie te, te pilne sprawy, takie, żeby nie mieć nic z tyłu głowy, no nie? Iść do ubikacji, pojeść sobie, o nawet takie, wyciszyć telefon yy, i po prostu, yy, ale też yy, jakby pozbyć się takich bodźców, takich yy, na przykład wziąć autorytet nad emocjami, wziąć autorytet nad myślami, jakby po prostu oddzielić się w ogóle od wszelkich bodźców właśnie tego otoczenia. Yy, Wtedy, bo to właśnie bardzo nam wpłynie na jakość i na skupienie się na Bogu, bo wiadomo, modlitwa to jest właśnie słowo prosechomai, a to jest właśnie skupienie się. No w tym wypadku na Bogu. I co? Kiedy idziemy do komory, powinniśmy iść bez grzechu, wolni od grzechu. Czyli jakby powinniśmy jakby jak się obmyć w krwi Jezusa, jakby zrzucić właśnie wszelkie ciężary, zrzucić wszelkie troski i po prostu wchodzić tak na luzie, na, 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 na spokojnie. I no nie ma, nie ma, no i taką no siłą, no wiadomo, powinniśmy być skupieni i bardzo zaangażowani, bo to jest właśnie taką główną siłą modlitwy, a chaos jest takim głównym blokerem. I jakby nie ma modelu komory, <laughs> tak jakby nikt nie może drugiej osobie powiedzieć, jak powinna komora wyglądać, no bo to jest jak powiedzenie komuś, no jak masz tam postępować z mężem czy z żoną, no nie? No to, to tak wygląda. Dlatego no, jeden może płakać, drugi się śmiać, albo w jeden dzień możesz płakać, w drugi dzień możesz się śmiać, nie wiem, możesz się tarzać, możesz po prostu się modlić językami, możesz uwielbiać, możesz, yy, możesz w ogóle czytać słowo, yy, możesz leżeć w ciszy, możesz klęczeć, możesz w ogóle wszelki, we wszelki, jakiś, we wszelki sposób inny yy, angażować swoje ciało. Jednak y, ta komora to nie, nie powinna wyglądać tak, że to jest cały czas modlitwa językami, bo jednak ta modlitwa językami, to tak w nawiasie, to jest dana dla budowania y, wewnętrznego człowieka i, i właśnie najlepiej by było jakby y, takie najwłaściwsze dla nas, jakby właśnie ta komora taka była właśnie taka dla nas bardzo świadoma, no nie?
I jakby w ogóle w komorze, w ogóle w modlitwie Bóg porusza się na podstawie prawdy. Podstawą jest prawda. Podstawą jest prawda. I jakby On y, poza prawdą jakby nie będzie z nami rozmawiał i jakby y, y, mówienie właśnie takiej modlitwy, że, takie na przykład użalanie się na kogoś, o, bo on mi robi tak, tak, on jest taki, taki, taki. W ogóle to te modlitwy to w ogóle to nie mają sensu, bo po prostu Bóg działa jakby na podstawie prawdy. Ja to wam raz już mówiłam, ja to też już było dawno, dawno, lądowałam na tym sorze dwa razy z powodu bólu i ja się modliłam, o Jezus, bo mnie boli, czy Ty mnie widzisz, czy to, czy to, ale po prostu On jakby nie reagował, pokazywał mi całkiem inny obraz. Bóg mi całkiem za każdym razem pokazywał tą inną wizję, że chodzi ze mną za rękę, że po prostu wszystko, co złe się trzyma ode mnie z dala. On mnie nie widział chorej, On mnie widział zdrową, bo prawda jest taka, że sińcami Jezusa zostałam uzdrowiona. I w ogóle, w ogóle czy w komorze, czy w modlitwie, Bóg po prostu tutaj będzie tylko na podstawie prawdy. I wszelkie y, takie modlitwy i gadanie do Boga poza prawdą, to też mija się z celem, bo nie, nie będziecie mieć odpowiedzi na to. No Artur na przykład mówił, że on sobie ustawia duszę w komorze. W komorze można poruszać każdy temat, dosłownie każdy temat. Tam odbierasz objawienie, tam odbierasz różne rzeczy od Boga, słuchasz, zadajesz pytania, masz odpowiedzi, no czerpiesz do życia zrozumienie słowa, poznajesz go, można, dajesz się poznawać, no możesz być uzdrawiany w komorze, możesz być uwalniany w komorze, po prostu to samo istnie. No, no i to, co mówiłam właśnie, że przychodząc wypowiadamy tą prawdę, stoimy na tej prawdzie. I powinniśmy by też być tacy świadomi, tacy trzeźwi w tej komorze, tacy skupieni, świadomi połączenia z Nim, świadomi tego, kim jesteśmy, świadomi wypowiadanych słów, żeby te słowa miały tą taką odpowiednią ciężkość, nie takie ble, ble, tylko po prostu, że wiesz, co mówisz, wiesz, co mówisz, jesteś z tym spójny, bo no to jedynie tak ma sens, no nie? I no co, no każda, każde takie spotkanie ma moc do zmiany i Bóg jest Bogiem odpowiedzi i jeśli po prostu Bóg jest Bogiem prawdy, i jeśli mamy jakieś problemy, i jeśli przychodzimy do tej komory, przychodzimy do Boga, to jeśli po prostu dalej nie mamy tej odpowiedzi, to znaczy, że nie spotkaliśmy się z Bogiem, no bo On jest Bogiem odpowiedzi. Też mówi, że jeśli Go szukamy, jeśli szukamy tej odpowiedzi, to znajdziemy. Więc tu cały czas musimy sobie po prostu pilnować tej prawdy.
Mm. No i lepiej właśnie, lepiej niż językami, to lepiej właśnie być zaangażowanym świadomie. Każda przemiana zaczyna się właśnie od modlitwy. Kiedyś powiedziałam Ewie Łokińskiej, ja mówię, Ewa, kurczę, no jest jakaś taka opresja demoniczna na tą, na tą komorę jakoś tam w ogóle. A ona mówi, że Gosia, nie, to nie jest opresja, to po prostu są decyzje ludzi. Ludzie tak decydują, po prostu ludziom się nie chce, czy tam mają jakieś inne powody i po prostu tak decydują. Czyli my jakby nie mamy wymówki, nie mamy wymówki. Po prostu jeśli nie mamy komory, nie modlimy się, to tak decydujemy, no nie? Ech. No musimy właśnie, no za komorę, za to musimy zapłacić cenę. Ja właśnie chciałabym was tak zachęcić, żebyśmy się jakby zdecydowali, żebyśmy się zdecydowali, żebyśmy się zdecydowali na to, aby zapłacić tą cenę. Bo naprawdę jest o co walczyć. No jest o co walczyć. Um, może na przykład ktoś nie wie, jak zacząć, no nie? Może po prostu dla kogoś jest taka, no co, pójdę do tej komory, no i co, no jest cisza, albo w ogóle, no nie wiem, jak zacząć. No to, no to zacznij sobie tak, że na przykład zaczynasz rozmyślać o Bogu. Po prostu wchodzisz sobie do tej komory, zaczynasz rozmyślać o Bogu. Zaczynasz, zaczynasz rozmyślać, co On po prostu dla ciebie zrobił, jaki On jest. No w ogóle mm, też nie należy się bać ciszy. Cisza to też jest jakby, no też jest odpowiedź. W tej ciszy też jest dobrze i w tej ciszy też jest Bóg. I ja tak jeszcze sobie tam pomyślałam, na przykład o Adamie i Ewie, no o, no o co oni mogli robić na przykład z Bogiem, no nie, bo On sobie do nich przychodził, Bóg sobie do nich przychodził. Oni nie mieli zrytej bańki, tak, że musieli sobie ustawiać duszę. Oni nie mieli w ogóle problemów, oni nie mieli pod, podświadomości, no nie, że sobie tam wchodzą, coś, coś tam grzebią, wyciągają. No nie mieli, nie mieli tego, nie mieli <laughs> takiej przeszłości zrypanej jak, jak nie jeden z nas, a jednak po prostu, no co, mieli co, co z Bogiem gadać, no bo On do nich przychodził, no Bogu się, Bogu się do nich chciało przychodzić. Ja sobie myślę, no o czym oni kurczę rozmawiali, no pewnie nie wiem, no może sobie <laughs> rozmawiali o strusiu, jaki piękny albo coś, no nie wiem, ale no <laughs> może mówili tak do Boga, Boże, a jak fajnie tego strusia stworzyłeś, a może jak fajnie to zrobiłeś, no, no tak, no tak no sami się zastanawiam, o czym mogli, a jednak po prostu Bóg czerpał z tego przyjemność, bo po prostu w powiewie wiatru, czy tam o jakimś tym do nich przychodził, no nie? Więc kurczę, no to też nawet <laughs> jakbyśmy nic w tej komorze nie robili, no to też fajnie. No i w sumie to chyba tyle chciałam powiedzieć. No i o tej motywacji w sumie.
Właśnie, żeby nie odpuszczać tego tematu, no ale właśnie nie z tego powodu, że teraz ten, mam tutaj komora i komora dla komory, tak? Czy modlitwa dla modlitwy, moc dla mocy, duchowość dla duchowości. Nie, po prostu ja po prostu tutaj się zdyscyplinuję, ja ogarnę ten temat właśnie, ale nie tam, że po prostu, żeby mieć tą komorę, tylko żeby po prostu przez tą komorę mieć bliższą relację z Bogiem, no nie? Żebyśmy tutaj, ja tutaj chcę zachęcić, żebyśmy tutaj przyłożyli ten, ten, ten ciężar, ten, ten środek ciężkości. No i w sumie tyle. Dzięki za cierpliwość. <laughs>